Hej wszystkim, z, <clears throat> z tej strony Pola. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrypcję. A ja dzisiaj trochę ogłoszeń nie zaszkodzi. Więc tak. Nie będzie przez dwa tygodnie, nie będzie filmów. Może będą jedynie shorty. Mm, bo najpierw jadę do mojej babci do Kościana, ale może będzie film, bo tam biorę kompa. Ale <clears throat> później jadę na cztery dni nad morze, a później jadę do Nienawiszcza i w Nienawiszczu będą shorty. Przepraszam was, po prostu dopiero się obudziłem, jest ósma trzydzieści trzy. Jestem trochę zaspana, ale dobra. Eee, przepraszam was za te, że tak nie było długo filmów. Tylko shorty. Kto nie widział shortów, polecam sprawdzić. I no. Eee, ogólnie to mam nadzieję, że dobijemy w wakacje do sześćdziesięciu subskrypcji. Wątpię, ale może. Więc zalecam do subskrypcji, żebyście mnie zmotywowali do dalejszego nagrywania. I no, a teraz ogłoszenie najważniejsze. Mm, Tobik ma dziewczynę. No ten piesek, który występuje, taki mały, taki mały, cielisty jakiś bobik, to jest Tobi, mój pies. Dostałam go w, mm, jak się to nazywa, w zakończenie roku. I e, ogólnie to no. I on ma, mój kolega ma na osiedlu też, ale dziewczynę i on się polizali w pyski i się zakochali.
No więc to wszystko chyba, bo nie mogę za długo nagrywać. Więc trzymajcie się i pamiętajcie, że, jed... <clears throat> że dwa tygodnie nie będzie filmów. Może shorty. Więc cześć!